Witajcie w kolejnym odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o zderzeniu, które ukształtowało Księżyc, przodku supermasywnych czarnych dziur oraz porach roku na Neptunie. Zaczynamy od naszego Księżyca. Naukowcy z Uniwersytetu Browna, Uniwersytetu Purdue, Uniwersytetu Stanforda, Lunar and Planetary Science Laboratory oraz NASA Jet Propulsion Laboratory odkryli, dlaczego niewidoczna część Księżyca różni się tak bardzo zarówno w wyglądzie, jak i składzie od widocznej części. Gdy spojrzymy na Księżyc z Ziemi, widzimy zawsze jedną tą samą stronę srebrnego globu. Część ta usiana jest licznymi, dużymi basenami wulkanicznymi, zwanymi morzami. Druga, niewidoczna część Księżyca zawiera o wiele mniej tego typu regionów. Dominują na niej wyżyny pokryte licznymi kraterami. Według naukowców badających, dlaczego te dwie półkule różnią się tak bardzo od siebie, odpowiedzialne za to jest zderzenie, które uformowało basen biegun południowy Aitken. Utworzyło ono falę ciepła we wnętrzu Księżyca, która dodatkowo zaniosła ze sobą pewne minerały na widoczną stronę Księżyca. Wysoka koncentracja tych minerałów przyczyniła się do zwiększenia aktywności wulkanicznej na widocznej stronie Księżyca, w efekcie czego powstały widoczne z Ziemi wulkaniczne równiny. Tak samo jak powstanie widocznej strony Księżyca wciąż zastanawia naukowców, tak wciąż zastanawiają się oni, jak powstają supermasywne czarne dziury znajdujące się w centrach galaktyk. Odpowiedzi na to pytanie może udzielić niedawno odkryty obiekt o nazwie GNZ7Q. Został on zaobserwowany przez kosmiczny teleskop Hubble'a już jakiś czas temu, lecz dopiero teraz został on zauważony przez naukowców z Uniwersytetu Kopenhaskiego oraz Duńskiego Uniwersytetu Technicznego. Obiekt ten ma własności klasyfikujące go między galaktykami a kwazarami. Kwazary są to aktywne galaktyki. Obiekt ten jest najprawdopodobniej przodkiem supermasywnych czarnych dziur, które występują w centrach niektórych galaktyk. Obiekt ten powstał około 750 milionów lat po Wielkim Wybuchu. W galaktyce, w której znajduje się GNZ7Q, powstaje bardzo dużo gwiazd. Tempo powstawania gwiazd w niej jest o 1600 razy większe niż w naszej galaktyce Drodze Mlecznej. Powstające nowe gwiazdy nagrzewają gaz i pył międzygwiezdny, który świeci w paśmie podczerwonym. Galaktyka ta jest najjaśniejszym obiektem w paśmie podczerwonym, jaki obserwujemy w tak dalekim kosmosie.
Obecnie uważa się, że supermasywne czarne dziury powstają w otoczonych pyłem jądrach galaktyk. W galaktykach tych dochodzi do licznego powstawania nowych gwiazd. Następnie taka czarna dziura odrzuca otaczający ją pył, stając się tym samym widoczną i tworząc kwazar. Według naukowców badających GNZ7Q jest to czarna dziura, która znajduje się w etapie przejściowym, zanim odrzuci zewnętrzny pył. W przyszłości astronomowie planują użyć kosmicznego teleskopu Jamesa Webba, aby nie tylko lepiej zbadać GNZ7Q, ale również żeby znaleźć inne podobne mu obiekty. Poza GNZ7Q teleskop Jamesa Webba będzie musiał przyjrzeć się również Neptunowi, który w ostatnim czasie dość dziwnie zmienia swoją temperaturę. Międzynarodowy Zespół Astronomów, używając teleskopu VLT, obserwował stratosferę Neptuna przez 17 lat, mierząc jej temperaturę. W latach 2003-2018 średnia temperatura planety mimo trwania lata na południowej półkuli spadła o 8 stopni Celsjusza. Następnie w ciągu 2 lat wzrosła ona o 11 stopni Celsjusza. Astronomowie mierzą temperaturę na odległych obiektach, obserwując promieniowanie podczerwone emitowane przez te obiekty. Średnia temperatura Neptuna to minus 220 stopni Celsjusza. Jak na razie astronomowie nie są w stanie określić, co powoduje te nagłe zmiany temperatury atmosfery Neptuna. Może to być zmiana w składzie chemicznym stratosfery, wpływ pogody lub nawet aktywność Słońca. Dalsze badania będą potrzebne, aby móc to wyjaśnić. Pomocne będą również obserwacje przy pomocy kosmicznego teleskopu Jamesa Webba, który będzie prowadził obserwacje w podczerwieni. Neptun, jak i Uran wciąż są dość mało poznanymi planetami z naszego Układu Słonecznego. Tylko jedna misja, Voyager 2, zbliżyła się do nich, aby wykonać bezpośrednie pomiary oraz zrobić zdjęcia samym planetom. Od tamtego czasu badania tych dwóch planet prowadzone są poprzez obserwacje naziemnymi i kosmicznymi teleskopami. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zachęcamy Was również do udostępnienia tego materiału oraz podzielenia się nim ze znajomymi. Na razie i do usłyszenia za tydzień.